Zobaczcie to. Nie ma gdzie zaparkować. Ła. Jedziemy na drugą stronę, bo tu nie ma szans. Aż tam daleko kolejka jest. Nie, nie. Z tej strony zazwyczaj nic nie stoi. Teraz też pełno. Ale udało się miejsce znaleźć. Parking przy promenadzie. Końca nie widać. Merhaba, tutaj Magda z kanału Kawa po turecku i...
I ja.
<laughs> I Nuri, oczywiście. Dzisiaj historyczny dzień. Jak wy to oglądacie, to już jest tydzień później, ale jak ja to nagrywam, to jest szóstego marca, sobota. Pierwsza sobota od listopada, kiedy wypuścili nas z domu. Wolność, moi drodzy. Słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, no gdzieś tam wspominałam o tym, pewnie się orientujecie. Od listopada w każdy weekend w Turcji mieliśmy całkowity zakaz wychodzenia z domu. Można było tylko wyjść do pobliskiego sklepu. Były też zamknięte wszystkie restauracje, kawiarnie. No a teraz mamy pierwszy weekend, kiedy zostały zniesione te obostrzenia. I dodatkowo jest w końcu piękna pogoda, bo cały czas mieliśmy śniegi, mrozy, a dzisiaj jest piękne słońce i to na tyle, że już ten śnieg przy brzegu jeziora się roztopił. Strasznie dużo ludzi wyszło z tego od razu skorzystać. Naprawdę od kiedy tu mieszkamy, czyli piąty rok, nie widziałam jeszcze aż tak dużo ludzi tutaj na tej promenadzie. Podejrzewam, że do restauracji to nie będzie szans w ogóle się wbić. Ale słuchajcie, chciałabym Wam trochę właśnie poopowiadać o tej sytuacji w Turcji teraz, jak to wygląda dla turystów, jakie obostrzenia są, jakich nie ma. No bo pytacie mnie o to, wiem, że niedługo zaczyna się sezon turystyczny, pewnie niektórzy z Was będą chcieli się tutaj wybrać na wakacje, interesuje Was to, pytacie w komentarzach, więc tutaj na to wszystko Wam odpowiem. Słuchajcie, od jakiegoś czasu już Ministerstwo Zdrowia podaje tutaj w Turcji liczbę nowych przypadków zakażeń według prowincji. Jak wiecie, Turcja jest podzielona na osiemdziesiąt jeden prowincji, tak jak Polska na województwa. Więc powiedzmy, że to są takie województwa i można sobie według tych województw sprawdzić liczbę zakażeń. No i w związku z tym też Turcja została podzielona na cztery strefy. Niebieską, żółtą, pomarańczową i czerwoną. Oczywiście niebieska strefa to ta, gdzie jest najmniej tych zakażeń w prowincjach i gdzie jest najmniej obostrzeń, a czerwona tam, gdzie jest najwięcej.
Co dwa tygodnie będzie mapa Turcji aktualizowana. Ja Wam teraz tutaj podam mapę, jak wygląda na tą chwilę, na dzień szóstego marca. Ale jeżeli chcecie to na bieżąco śledzić, no to podam Wam w przypiętym komentarzu odpowiedni link, tam możecie sobie zaglądać. Ale na tą chwilę, jak widzicie, nasza prowincja Van jest w strefie niebieskiej, więc my tutaj mamy <laughs> największą wolność. I na czym to wszystko polega? U nas w niebieskiej strefie można normalnie wychodzić z domu i w soboty, i w niedzielę, czyli codziennie <laughs> już teraz. Są otwarte restauracje, kawiarnie, mogą obsługiwać pięćdziesiąt procent klientów, czyli co drugi stolik. No i właściwie jedyne z obostrzeń, jakie zostały, no to trzeba ubierać maseczki. Ja teraz, jak do Was mówię, nie mam tej maseczki ubranej, bo tu siedzę na uboczu i za bardzo mnie nie widać. Ale widzieliśmy przed chwilą, że po promenadzie chodzi policja i, i obserwuje. Za brak maseczki dziewięćset lir mandatu to cały czas obowiązuje. Najgorzej jest w czerwonej strefie. Tam cały czas restauracje i kawiarnie są zamknięte i obsługują tylko na wynos. I można wychodzić z domu, jeżeli chodzi o weekend w soboty, a w niedzielę cały czas nie. Ale Was jako turystów obostrzenia nie dotyczą, jak tutaj do Turcji przyjedziecie i nawet będziecie w czerwonej strefie, gdzie w niedzielę wychodzić nie można, wy normalnie możecie wychodzić. Jedyne co, no to po prostu uważajcie, żeby mieć zawsze maseczkę, żeby się nie naciąć na mandat. I wy jeszcze jako turyści cały czas, niestety, jak chcecie do Turcji przylecieć, musicie mieć wykonany test P C R z wynikiem negatywnym, ten test, który jest ważny siedemdziesiąt dwie godziny przed odlotem i on musi być w języku angielskim. To cały czas obowiązuje. Krążył po internecie taki dokument mówiący, że to ma być do dwudziestego szóstego maja, ale nie wiemy do końca, czy to nie był dokument fejkowy, bo wszystkie oficjalne instytucje podają informację, że te testy obowiązują do odwołania. Więc najlepiej po prostu sprawdzajcie stronę ambasady i tam na bieżąco wszystko jest aktualizowane. Na tą chwilę testy cały czas są wymagane. I jeszcze jedna rzecz, jeżeli planujecie w Turcji poruszać się komunikacją miejską albo wchodzić na przykład do centrów handlowych, to będę, to będzie Wam potrzebny kod H E S. To jest taki kod, dzięki któremu obsługa takich miejsc może się zorientować, czy jesteście z regionu bardziej zagrożonego, czy też może przechodziliście wirusa, czy mieliście kontakt z kimś zakażonym, czy, czy jesteście zaszczepieni i tak dalej.
E, I dla Polaków, żeby ten e, kod sobie wygenerować, e, mam informację, niestety potrzebny jest turecki numer telefonu. No jeżeli wy nie macie, no to możecie kogoś z tureckim numerem telefonu poprosić o to. Myślę, że obsługa hotelu będzie to też udostępniała. Trzeba wysłać es em es a na numer dwadzieścia dwadzieścia trzy i w treści wpisać H E S, spacja, pol, spacja, numer paszportu, spacja, e, rok urodzenia, spacja, nazwisko, spacja i ilość dni, na ile chcecie ten kod sobie wyrobić. Można napisać na przykład trzysta sześćdziesiąt pięć, wtedy będzie ważny na rok. E, I tą informację też Wam podam w przypiętym komentarzu, tam zaglądacie, tam te wszystkie rzeczy będą. Jeszcze jedna sprawa, która bezpośrednio nas dotyczy, bo jak wiecie, Nuri jest nauczycielem. Jak teraz funkcjonują szkoły? Szkoły na wsiach y, funkcjonują normalnie już od jakiegoś czasu, pracują codziennie, y, dlatego że Ministerstwo Edukacji zauważyło, że no, na wsiach często jest jednak gorszy dostęp do internetu i te lekcje online nie spisują się tak, jak powinny, a trzeba dzieciom edukację udostępnić. Więc y, szkoły na wsiach, niezależnie od tego, w jakiej y, strefie znajduje się ta wieś, normalnie funkcjonują. A jeżeli chodzi o szkoły w miastach, no to w zależności od strefy powoli, stopniowo niektóre klasy, w niektóre tylko dni w tygodniu e, się otwierają. Nuri nie pracuje w szkole w samym Erciş, tylko dojeżdża do szkoły na wsi, więc on już normalnie codziennie od jakiegoś czasu pracuje. No i słuchajcie, w związku z tym, że właśnie te szkoły na wsiach są otwarte, funkcjonują normalnie, niezależnie od tego, w jakiej znajdują się strefie, czy jest dużo przypadków, czy nie jest, no to ci nauczyciele jednak są obciążeni dość sporym ryzykiem, dlatego oni są już po szczepieniach. Szczepienia w Turcji idą dość sprawnie. Jest tutaj używana szczepionka chińska, jak ona się nazywa? Sinovac? Sinovac. W tej chwili jest już zaszczepionych dziesięć milionów ludzi i mówią, że latem ma być zaszczepione około sześćdziesiąt procent całego społeczeństwa. Także tak to na razie wygląda. No i to tyle, myślę. Jeżeli jeszcze macie jakieś pytania, no to po prostu piszcie w komentarzach, jak będę umiała na nie odpowiedzieć, to odpowiem. A my teraz idziemy dalej na spacer.
Back from another funeral. Why should I stay here, but where can I go? Do you still bother, or are you sick of it all? Why do you stay Nowhere to go. No one could love you like I do. We're breaking up, we're breaking up. What kind of virus am I to you? Easy ignite, I am the fuel. We make a castle to a ruin. And now we see it all tumbling down. Nation of fools, a band of baddies. Just like us, they do what we do. With one exception, we do it better. No one could love you like I do. We're breaking on, we're breaking up. What kind of virus am I to you? Easy ignite, I am the fuel. Let's make this castle to a ruin. We're stepping on mine, sleeping with eyes wide open, and you're in.
Opowiem Wam, że minęliśmy już dwie knajpy i na razie nie ma szans w ogóle wejść. Tu widzę jakiś pusty stolik, ale wszędzie full. No dobra, zgłodnieliśmy. Próba wbicia do knajpy. Nie wierzę, że są wolne stoliki.
Geçmeyelim zaten de.
Udało nam się usiąść w knajpie, zamówiliśmy obiad. No i tak jak wszędzie jest informacja, knajpa obsługuje tylko połowę. Co drugi stolik jest wolny. Najlepsze miejsca są tutaj, z widokiem na jezioro. No ale niestety, takiego miejsca nie było. Siedzimy przy takim małym stoliczku.
No i jesteśmy po pierwszym restaurowaniu się, tak się mówi, <laughs> restaurowaniu się od dawna. Powiem Wam, że troszeczkę podnieśli ceny, no ale nie zdziwiło mnie to jakoś specjalnie. Za to, je, za to jedzenie, które widzieliście i jeszcze dwa czaje zapłaciliśmy osiemdziesiąt sześć lir.
I saw the light go down Baker Street. Don't know exactly where she wants to meet. The last cigarette, a broken phone. The rain's gonna be really soon.
No dobrze, i tutaj będziemy kończyć tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobało. A my widzimy się znowu za tydzień. Do zobaczenia. Görüşürüz.
Bywajcie.